Yo, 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 witam was Opsi. Mam dzisiaj dla was poprawkę, usprawnienie glitcha, e, multikopiowanie, kopia praktycznie co dwie minuty. A teraz chcę wam przedstawić usprawnienie tej metody. Właściwie ona się nie różni zbytnio. E, robimy dokładnie to samo, ten sam początek. Potrzebujemy bazę znajomego, w bazie pojazd, który jakiś pojazd po prostu, który wjeżdża do Avengera. Robimy sesję dla zaproszonych, zapraszamy znajomego, najlepiej sobie zrobić z innym trybem celowania. Pojazd, który chcemy kopiować, wstawiamy do, wstawiamy do M C O, gdzie mamy przechowanie pojazdów. No i musimy mieć jeszcze Avengera. No i w sumie trochę glitch wymagający tych wszystkich właśnie dodatków w grze, jak arena, sorry, nie arena, tylko baza plus Avenger, M C O, no i oczywiście jakiś garaż z pojazdami. Czyli odsyłamy pojazd, odsyłamy pojazd, który właśnie będziemy kopiować, on jest w M C O. Możemy teraz skorzystać z napadu Lestera. Oczywiście nie musicie go mieć, możecie po prostu udać się do swojej bazy, zatru-, zaprosić swojego znajomego do bazy, czy też dojechać tam samochodem i generalnie nie potrzeba nic, y, tam kombinować do tym, z tym. Jeszcze jedna taka sprawa, że musicie posiadać klub motocyklowy, bo, y, przez, bez klubu motocyklowego nie da się po prostu tego, tych kopii robić, bo będziemy wzywać motorki. I sprawa wygląda w taki sposób, że w klubie motocyklowym nie możecie mieć takich samych motorków jak w garażu. Czyli w garażu ładujecie na przykład Faggio i wypełniacie wszystkie puste miejsca w garażu, a w klubie motocyklowym nie możecie mieć żadnego Faggio, ponieważ nie możemy przywołać Faggio z klubu noc-, motocyklowego, tylko właśnie z tych garaży. Jeżeli macie Faggio już w klubie, no to możecie kupić sobie Sancheza. Ja tu wam pokażę właśnie, jak mam Sanchezów pięć. Zrobię sobie pięć kopii. Zobaczcie, te kopie naprawdę idą w ciągu jednej minuty. Oczywiście to, ten etap, który teraz robimy, robimy go tylko raz i potem już przechodzimy do kopiowania. Zobaczycie, jak to idzie fajnie szybko. A więc musimy mieć pojazd jakiś, w który wjeżdża do, do Avengera. No to są to bojowe pojazdy, tam insurgenty i te wszystkie rewoltery. No na pewno każdy z Was już ma taki pojazd. Musimy zaprosić znajomego do naszej bazy i znajomy musi się udać jako pasażer do tegoże pojazdu.
I jak już będzie z nami, to po prostu dajemy D-pad w prawo, aby wjechać do Avengera, gdzie musimy mieć ten warsztat, gdzie musimy mieć warsztat. I, i generalnie w sumie tyle będziemy robić w całej bazie. No i dajemy D-pad w prawo. No i od razu jak się zrespimy w, w, tutaj w garażu u tego mechanika w, w Avengerze, to znajomy po prostu wchodzi na rzutki i, i tam załatw, załatwia tą akcję z rzutkami ze znajomym i czeka na, na to pozyskiwanie, aby, aby po prostu tam dołączyli, jak, znaczy było to poszukiwanie tych graczy, nie? No jeszcze wam pokażę, żeby jak ktoś nie wie, gdzie to jest, to po prostu, po prostu to robi znajomy, nie robimy tego my, tylko znajomy. My tylko siedzimy w pojeździe i czekamy na, na ten kliknięcie, które informuje nas, że nasz znajomy zaprasza nas na te rzutki, yy, zaprasza nas na te rzutki, żebyśmy pograli razem. No i oczywiście, czy wam to pokażę, żeby nie było problemu. O, widzicie, w dolnym rogu teraz właśnie dostałem zapkę do tej gry. No i o to właśnie chodzi, to potrzebujemy. I teraz dajemy po prostu gaz. Mamy czarny ekran i teraz dołączamy przez imprezę do znajomego, który właśnie nam odpalił te rzutki. No więc dołączamy tutaj do sesji, dostajemy komunikat, że po prostu będzie zapis automatycznie, po czym musimy po prostu mieć zaproszenie do tej akcji. No i wrzuca nas w takie chmurki i zaraz pod mapą i tu czekamy chwilę i będzie zgon. I tutaj macie respy różne. Jeżeli robicie wszystko pod bunkrem, tam zrobicie sobie ostatnie odrodzenie, zapiszecie stan gry, no to się po prostu was samochód zrespi od razu tutaj. A jeżeli wam się zrespi przy bazie, to nic się nie dzieje, tylko po prostu musicie teraz dojechać do bunkra, z tym, że wpierw wasz znajomy jest teraz na czarnym ekranie i musi po prostu dołączyć do kogoś z innym trybem celowania, czyli dołącza do jakiegoś znajomego lub korzysta ze społeczności i, i tam jest właśnie opcja C jest grane, wchodzi tam i wybiera jakiegoś gracza, dołącza do niego dwukrotnie. Dlaczego dwukrotnie? Ano dlatego, że za pierwszym razem po prostu ten gracz dostaje pierwszy, dostajecie pierwszy komunikat, że chcecie tam dołączyć do, znajomego, do tego gracza, a jak dołączycie do niego drugi raz, to powinno wam się wyświetlić, jeżeli ma inny tryb celowania, inny komunikat. Jeżeli wyświetla się ten sam, oznacza to, że znajom, ten gracz czy znajomy nie ma innego trybu, tylko taki jak wy, więc wybieracie inną osobę, dołączycie znowu dwa razy, aż ta osoba po prostu będzie na innym trybie i dostaniecie taki komunikat. Wtedy anulujecie komunikat i wasz znajomy w tym właśnie momencie się, się od, odbuguje z tego czarnego ekranu i będzie mógł po prostu wyjść z pojazdu, co właśnie robi to mój znajomy. A ja sobie w tym czasie W tym czasie odpalam sobie mój klub nocny, czyli rejestruję się w klubie nocnym i wzywam pojazd z klubu nocnego. Z klubu nocnego jest to mój opresorek, tylko po to, aby dać go znajomemu. Znajomy już się nam tutaj odbugował, jak widzicie, jest przy nas, czyli już ok. I teraz nasz znajomy oddala się, tak abyśmy mieli w klubie nocnym tutaj nie zwróć pojazd osobisty, a wybór innych pojazdów. I teraz ważna sprawa właśnie dlatego, aby wezwać ten pojazd, który się znajduje w garażu, nie w klubie nocnym, nie w klubie motocyklowym. Czyli dlatego mówiłem Wam na początku, ja używam Sanchezów, bo wiem, że nie mam żadnego, aczkolwiek Faggio też nie mam, także, ale to musicie pamiętać, musicie sobie to zrobić tak, żeby nie wzywać żadnego pojazdu właśnie teraz z klubu nocnego. No i już wchodzimy, oczywiście jak widzieliście, on się nie pokazuje, czyli przywołujemy go, ale on się nie pokazuje na mapie, czyli tak naprawdę nie jest on wezwany i wchodzimy piechotką do bunkra. Tak jest, wchodzimy piechotką do bunkra i udajemy się teraz do M C O, gdzie znajduje się pojazd, który będziemy kopiować. Oczywiście jest to najlepiej kopiować pojazdy z areny full upgrade, żeby po prostu była największa kasa. Takie pojazdy się sprzedają prawie za dwie bańki. Zwróćcie uwagę tutaj, że mam rejestrację Opsi. Tutaj kopie będą oczywiście dostawały rejestrację od tego Faggio, które wezwałem, czy znaczy w moim przypadku Sanchez, i właśnie on mi da moje tablice. I teraz tak, trzymiemy gaz do dechy, cały czas trzymiemy gaz do dechy i mówimy znajomemu, że już, i on schodzi z motorku. My trzymamy gaz do dechy nadal i teraz jak się pokazuje ładowanie, puszczamy ten gaz do dechy i zobaczcie, bang, dostajemy nowiutkie tablice Sancheza. I to już jest pierwsza kopia. I teraz możecie już włączać stoperki, ile będzie trwała następna kopia. Aczkolwiek jeszcze się wstrzymajcie z tym stoperem, bo pokażę Wam jeszcze właśnie układ moich garaży. No i teraz oczywiście musimy mieć komunikat, że robimy podmianę. Jeżeli nie macie komunikatu, oznacza to, że nie macie kopii, czyli coś poszło nie tak, nie udało wam, nie, nie, nie udało wam się po prostu skopiować pojazdu. Musi być ten komunikat. I musimy wjechać, podmienić ten pojazd. Oryginał trafia teraz w miejsce Sancheza, a nasza kopia już jest w M C O. I teraz wychodzimy z M C O. Oczywiście piechotką. Nie próbujcie wyjeżdżać z M C O z bunkra, bo to nic nie daje. Musi być M C O w bunkrze. I teraz wychodzimy na zewnątrz piechotką i znowu wchodzimy w klub motocyklowy i wzywamy pojazd z klubu. Ale wcześniej Wam pokażę, jak wygląda cała sytuacja moich garaży. Spójrzcie. Czyli tutaj, e, mam, mam tutaj moje przez klub motocyklowy właśnie pojazd, który się znajduje w klubie. Teraz Wam pokażę, spójrzcie, wchodzę na mechanika.
I teraz pokażę Wam, co mam w klubie motocyklowym, abyście po prostu mieli jasną sprawę. Spójrzcie. W klubie motocyklowym mam tylko opresory dwójki, jednego opresora jedynkę, bagara i jeszcze jakiś tam jeden pojazd. A Sanchezy mam w pierwszym garażu, tutaj w Eclipse Tower. Mam raz, dwa, trzy, cztery Sancheski, bo jeden już jest podmieniony, to już jest, to już jest oryginał. Tutaj na drugiej pozycji już jest oryginał, tam był Sanchez, ten, który właśnie się skopiował, który skopiowaliśmy na niego miejsce. I teraz wchodzę w interakcję w, w klub motocyklowy i wybieram pojazd, który znajduje się w klubie, czyli opresora dwójkę, opresora jedynkę, czy też właśnie tego, ten, tego, tego pojazda, który tam miałem na samej górze. I teraz chodzi o to, aby po prostu nasz znajomy na ten pojazd wsiadł. Widzicie, właśnie się tu zrespił mój pojeździk, wszystko widzicie na mapce. Mój znajomy wsiada na ten pojazd i odjeżdża. Ja wchodzę w interakcję i znowu sprawdzam, kiedy będę miał, kiedy mogę zwrócić pojazd. O, właśnie teraz się już przełączył, czyli znajomy nie musi wcale daleko odjeżdżać. Jak już się pokaże ta opcja, że mogę wezwać Sancheska, no to go wzywam. Oczywiście on się nie pokazuje. Dajcie chwilę, żeby tak z pięć sekund, żeby on się tak jakby pojawił, ale go oczywiście nie będzie widać. I wejdźcie do bunkra. Wasz znajomy cały czas siedzi na tym motorku, któremu wzywacie i na którym siedzi, aż do momentu, jak mu powiemy, że może z niego zejść. A wiecie, który to jest moment. Czyli teraz udajemy się. A no jeszcze taka sprawa, że znajomy nie musi być tam i czekać w oddali. Może już jak wejdziecie do bunkra, on może sobie już spokojnie tutaj, właściwie jak już wezwiecie pojazd na straty, to on może się tutaj przybliżyć do bunkra, aby po prostu następna seria szła szybciej. No i teraz znowu wbiegamy do M C O. Spójrzcie na tablicę, żeby było pewne, że tablice tutaj są renderowane, cały czas generowane, cały czas są przez, przez motor. Dostaję właśnie z motorku. I znowu gaz do dechy, mówimy znajomemu, że już może schodzić, cały czas trzymiemy gaz do dechy. I teraz jak już się pokaże nam ładowanie, puszczamy gaz do dechy, chociaż możemy cały czas trzymać, ale lepiej. Tutaj jest taki, taki właśnie zwis, o właśnie, że wskakuje jakby drugie autko i wtedy dostaję już tablicę. Zobaczcie, nowe tablice. I teraz znowu wjeżdżamy do M C O i znowu mamy komunikat o podmianie, oczywiście potwierdzamy i mamy kolejną kopię. Czyli jak widzicie, banalnie prosta sprawa. Teraz Wam jeszcze pokażę ze stoperkiem, możecie sobie sprawdzić teraz, w jakim czasie to wszystko zajmuje. Wychodzimy z M C O. Nasz znajomy oczywiście już może stać pod, pod wjazdem tutaj do bunkra, tak abyśmy mogli od razu wezwać, wezwać pojazd. On od razu na niego wsiada, oddala się, my wzywamy pojazd na straty, znowu wbiegamy do bunkra, do M C O, gaz do dechy, znajomy schodzi z motorka i tak robimy, aż skończą nam się surowce w, bar-, w garażach. Oczywiście możecie w każdym momencie kupić ile chcecie, ile macie czasu, spójrzcie. I znowu wchodzimy w interakcję. Wzywam na przykład tutaj pojaździk. Może to być każdy pojazd, który się znajduje w klubie nocnym. Mam tutaj opresorka. Ja tak z tymi opresorami dwójkami nie ryzykowałem, bo ja mam więcej opresorów dwójki, dlatego też starałem się właśnie wykorzystywać, ale myślę, że tu nie musi być ten pojazd, na którym znajomy wsiada, to nie musi być chyba z klubu nocnego, z klubu motocyklowego, sorry. Tylko właśnie teraz ten, który wzywamy na straty, on musi być z klubu, nie z klubu motocyklowego, tylko właśnie z innego garażu. Także to jest ważna sprawa. Pamiętajcie, bo jeżeli byście zrobili kopię na pojazd z klubu motocyklowego, to po prostu nie da się go tam wstawić, on się tam nie zrespi, bo nie będzie można, nie będzie można, po prostu nie można przechowywać pojazdów, e, samochodów w klubie motocyklowym. No i teraz oczywiście jak nam się już znajomy oddalił, wzywamy pojazd na straty, wbiegamy do M C O, wsiadamy do pojazdu, gaz do dechy, gaz do dechy i jesteśmy znowu z nowej, nowej kopii. Jakby wam coś poszło nie tak, czyli jakbyście nie dostali tablic, no to oczywiście coś, coś właśnie poszło nie tak z tym gazem, dlatego, ale to się naprawdę rzadko zdarza, mi się to może przytrafiło raz i po prostu wystarczy wtedy trzymać, wrócić znowu pojazdem do M C O. Jeżeli nie ma komunikatu, bo wtedy nie dostajecie komunikatu, tylko wjeżdżacie do M C O i wszystko zaczynacie, znowu wychodzicie na zewnątrz, wzywacie pojazd, znajomy odjeżdża nim, znowu wzywacie pojazd na straty i to robicie, aż się wam wszystko, aż się wam wszystko wykończy, wszystkie surowce. No i to jest w sumie wszystko, cały glitch. Banalnie prosta sprawa, nie ma tutaj żadnej lipy. Także jedynie co wam mogę jeszcze powiedzieć, a raczej przypomnieć, to pamiętajcie jednej ważnej rzeczy, że u Opsiego, u moich ziomeczków nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla was. Nie ma lipy.